Hi, hello, witajcie moi drodzy. Dziś parę słów o okresach warunkowych. Będziemy porównywać drugi i trzeci okres warunkowy. Popatrzmy na nie po kolei. W drugim okresie warunkowym mamy dwa elementy. Mamy po if czas past simple, a w kolejnej części będzie would i bezokolicznik. Past simple tworzymy, dodając ed do czasownika regularnego lub stosując drugą formę czasownika, jeżeli czasownik jest nieregularny. W naszym przykładzie mamy czasownik to be w pierwszym zdaniu, więc do wyboru mamy dwie formy. Was i were to są formy przeszłe tego czasownika. Zazwyczaj po I stosujemy was, natomiast w okresach warunkowych raczej wszędzie będziemy wpisywać were. If I were you, i dalej w zdaniu będzie would z bezokolicznikiem, I would read the instruction carefully. W naszym drugim zdaniu czasownik know jest również nieregularnym czasownikiem, więc druga forma. If she knew me better, she, would z bezokolicznikiem, she would visit me. Drugi okres warunkowy mówi o takich rzeczach, które są nierealne, które są hipotetyczne, ale dotyczą albo teraźniejszości, albo przyszłości. Natomiast trzeci okres warunkowy będzie dotyczył przeszłości. Wszystkie te zdania, które teraz widzicie, są zdaniami um, dotyczącymi tego, co się już wydarzyło lub nie wydarzyło. I żałujemy, że, że tak się stało. Ale wracając, najpierw o konstrukcji. Czas w trzecim okresie warunkowym mamy czas past perfect po if, a w drugiej części będziemy mieć trzy elementy. Będzie would, have i trzecia forma czasownika. Past perfect tworzymy z dwóch elementów. Będzie tam had i trzecia forma, więc dosyć dużo tej trzeciej formy w trzecim okresie warunkowym. A popatrzmy na konstrukcję. Po if past perfect, więc w naszym pierwszym zdaniu będziemy mieć if I hadn't taken my jacket i teraz ta forma potrójna I would have got wet. Czyli gdybym nie wzięła kurtki, zmokłabym. Ale na szczęście wzięłam. Zdanie kolejne. Znów po um, if mamy past perfect. If you had asked, I would have told you the answer.
Proszę pamiętać, że trzeci okres warunkowy odnosi się do przeszłości. I uzupełniamy zdania poprawną formą czasownika. Zawsze należy najpierw sprawdzić, jaka forma już została wpisana. W naszym pierwszym zdaniu będziemy mieli drugi okres warunkowy, ponieważ po if mieliśmy past simple. Więc kontynuacja będzie według zasad drugiego okresu warunkowego. So if I lived in Australia, I would dislike snakes. Kolejne zdanie również jest w drugim okresie warunkowym. Widzimy to po had, które jest w past simple po prostu. He would drive a car if he had a driving license. Hipotetyczne zdanie dotyczące teraźniejszości. W trzecim okresie warunkowym, tutaj w trzecim zdaniu, będziemy mieć hipotetyczną sytuację dotyczącą przeszłości. Gdyby nie czuł się zmęczony, if Roy hadn't felt tired, he would have gone to bed later. Poszedłby, byłby <laughs> spać później, ale był zmęczony, więc poszedł wcześniej. Czwarte zdanie to ponownie drugi okres warunkowy. They would travel a lot if they didn't work. Um, tworząc przeczenie w czasie past simple, używamy operatora did, a właściwie didn't, bo to jest operator przeczący. I ostatnie zdanie jest napisane w trzecim okresie warunkowym. Jeśli się dobrze przyjrzymy, widać te trzy części. Mamy would, mamy have i trzecią formę czasownika. I would have spent. I would have spent less, less money if I hadn't taken my credit card. Wydałabym mniej pieniędzy, gdybym nie wzięła karty kredytowej, ale wzięłam, więc wydałam dużo. Okay, well, thanks for watching and see you soon. Bye.